Ok, tu Dan, ok. Wracamy do bitwy o Saint-Mère-Eglise. Oho, ktoś się zbliża. O, Fryc. Uff, dostałem kulkę i prawie zawału. To jest lepsze od szeregowca Ryana. Szybki opatrunek i do walki. Tak, rozwalił mi punkt respawnu. Trzeba go odbudować jak najszybciej. I zobaczmy, co tam słychać za winklem. Coś nadjeżdża. O, Panzer 4. Zaznaczmy miejsce. Niesamowity dźwięk. Ups, za późno się odwróciłem i zareagowałem. I moja ulubiona plansza w grze, czyli zostałeś zabity w akcji. Niespodzianka! I jeszcze raz. <laughs> Czas zemsty. I ołów. Hans.